To zupełnie nowy rozdział, zobacz, co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem, co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosła. To zupełnie nowy rozdział, zobacz, co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem, co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosła, wiosła. Wychodzę na prostą, czas na nowy sezon. Celujemy w kosmos, gdzie twój kombinezon? Nowe horyzonty moje oczy śledzą. Praca jest odpowiedzią, moi ludzie o tym wiedzą. Gdzieś za miedzą specjaliści popyt zmierzą, bo zawsze węszą profit, kiedy wchodzi świeżość. Kodeks honorowy, zostaw go rycerzom. Robię prawdziwy street art, obrysuję ich zwłoki kredą. Od początku, nie dla sportu, gracze rap gry znani z podziemia. Nagrywają tu swoich ziomków jak w kadrze Francji Karim Benzema. Chcieliby, żebym wymienił ich wszystkich, podał ich nawet z imienia, nie z ksywki. Z mojego punktu widzenia korzyści, jebać ich zyski. Niski pułap lotu, dawni gracze spadli z tronu. Dlatego dziś jestem gotów zgarniać więcej własnych plonów. Sporo mam płaskich tonów, poczuj smak tej prawdy, ziomuś. Nawet Robert Lewandowski słucha sobie karmy w domu. To zupełnie nowy rozdział, zobacz, co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem, co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosło. To zupełnie nowy rozdział, zobacz, co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem, co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosła, wiosła. Fałszywi ludzie, wróżę im porażki zew. Nie podaję graby, jakby witał się Joachim Löw. Kto za kim jest? Spięta sekta krwawi, wiesz? Depczą mi po piętach, ale BR to nie Achilles. Na też jak zabić stres, ich dławi gniew, nie sparzy mnie tych parę lawin. Łez lub z ich twarzy krew, o czym taki lecz w oczy nawinie. Ziomy mówiły mi karabin weź, to wyluzowuję jak kanabis, wiesz? Sam nie należy dopalać led, zawsze ją zamiast dopalać weź. Cena sławy to nie skarb, pozostawia zawsze brud. Scena jest jak domek z kart, czuję się jak Underwood. Wokół tyle zakrętów, prawdę jednak zawsze mów. Nawet kiedy klaszczę wróg po swoje, wejdę w paszczę lwu. Jestem wylewny, mam przy sobie basen słów. Jeśli z czasem stracę słuch, to jakbym stracił pracę znów. Masę słów piszę na kartkach, ziomuś, i nie tracę czasu. Na makulaturze zwróciłbym naturze parę lasów. To zupełnie nowy rozdział, zobacz, co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem, co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosło. To zupełnie nowy rozdział, zobacz, co mi los dał. Nie mam na to wpływu, jakie tobie karty rozdał. Wiem, co dzisiaj można i kto naprawdę głos ma. Gdy nie wieje wiatr, zawsze chwytamy za wiosła, wiosła. Ja muszę iść przed siebie, wiem, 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 wiem. Dopóki życie niesie mnie, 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 mnie. Nie zahamuję więcej, o nie, nie, nie. Nowy rozdział napiszę znów.
To zupełnie nowy rozdział. Dobra, bluzę mam, portfel mam, klucze też, telefon jest, ładowarka jest, dobra, mam wszystko. To ja się będę zbierał, kochanie, bo już tam czekają na mnie chłopaki w samochodzie.
Dobra, to dawaj po buziaku mi małej i uważaj na siebie.
Mua, pa, maluchu. Jak przyjadę na miejsce, to zadzwonię do ciebie, skarbie. No siemano, panowie!
No siema, Ryju.
Siema, siema.
No siemanko, ziom.
Ach, no to co, mordeczki? Nowa płyta, nowa trasa, wszystko się zgadza.
No mordo, nowy rozdział w końcu.
<laughs> No tak. Dobra, nie zamulajmy, ruszajmy.
Jasne, ziom, lecimy, tylko musimy się jakoś przebić przez Warszawę.
Dobra, spokojnie, o to się nie martw. Ja znam dobrą trasę, poprowadzę cię. To 022. Tak jest. 2017. Ha. Okej. Zabiorę cię na spacer. Idziesz? To 022. Okej. Ja zabiorę cię na spacer ulicami mego miasta. 8 rano chyba nie jeden tu zaspał. Pewnie wstanie z wyra, jak będzie 12, bo woli życie, kiedy zapalają światła. To jest spacer ulicami mego miasta. 8 rano chyba nie jeden tu zaspał. Pewnie wstanie z wyra, jak będzie 12, bo woli życie, kiedy zapalają światła. Uwielbiam WWA jesienią i kocham je tutaj wiosną. Choć mówią nam, że pieniądz i szaleństwo u nas rosną. Ja spaceruję w centrum, idę prosto Marszałkowską. Obserwuję ludzi, miasto budzi się jak Boston. Szamię śniadanie w mlecznym barze na Chełmskiej. Wyglądam, jakbym na karku różnych zdarzeń miał więcej. Ludzie tutaj rano leczą kacę najczęściej. W kasie płacę i wychodzę, to mój spacer na szczęście. O, pałac na wodzie, odpoczynek, prosty wybór. W weekendy tam słychać zawsze mocne głosy trybun. Później paru ziomków jedzie gdzieś na ostry dyżur. To miasto takie jest i mówię o nim bez wstydu. Miasto budzi się tu w noc, w noc, w noc. Szukasz rapu, to do balu zrób krok, krok, krok. Potem taksą wracaj na blok. Ja tak latam już 25 rok, to jest spok. Ja zabiorę cię na spacer ulicami mego miasta. 8 rano chyba nie jeden tu zaspał. Pewnie wstanie z wyra, jak będzie 12, bo woli życie, kiedy zapalają światła. To jest spacer ulicami mego miasta. 8 rano chyba nie jeden tu zaspał. Pewnie wstanie z wyra, jak będzie 12, bo woli życie, kiedy zapalają światła. Kiedy słońce praży w lato, ja jestem na to gotowy. Chodzę na plaży, jak to? Jestem pod Narodowym. Przebijam się przez Wisłę, w Warszawie stan wyjątkowy, gdy zabieram cię na barkę, na kawę i na rozmowy. Patrzę na centrum, to jak mały Manhattan. Mój dziadek, kiedy to widzi, czasem zaczyna płakać. Pamięta rok 4-4, chociaż mijają lata. Nasza pamięć mimo bólu czasem musi tam wracać. Jestem żyty z moim miastem najbliżej. Lubię to, że na Saskiej trochę pachnie Paryżem. Kiedy tutaj jestem, moje akcje są wyżej. Śmigam stąd do domu, bo na Wawer mam bliżej.
Widzę życie za oknami, jej. Nasze niebo nad głowami, jej. Ty nie pytaj więc, co da mi ten Siekierkowski nocą i widok tej panoramy. Ja zabiorę cię na spacer ulicami mego miasta. 8 rano chyba nie jeden tu zaspał. Pewnie wstanie z wyra, jak będzie 12, bo woli życie, kiedy zapalają światła. To jest spacer ulicami mego miasta. 8 rano chyba nie jeden tu zaspał. Pewnie wstanie z wyra, jak będzie 12, bo woli życie, kiedy zapalają światła. To 022, tutaj na ulicach teraz mieszka ta gra. Mam tu swoje życie i miejsca jak, a kiedy stąd wyjeżdżam, to jest mi go brak. To 022, tutaj na ulicach teraz mieszka ta gra. Mam tu swoje życie i miejsca jak, bo kiedy stąd wyjeżdżam, to jest mi go brak. Ja zabiorę cię na spacer ulicami mego miasta. 8 rano chyba nie jeden tu zaspał. Pewnie wstanie z wyra, jak będzie 12, bo woli życie, kiedy zapalają światła. To jest spacer ulicami mego miasta. 8 rano chyba nie jeden tu zaspał. Pewnie wstanie z wyra, jak będzie 12, bo woli życie, kiedy zapalają światła. Nie no wiesz, jak dla mnie to Robert i Suarez to jest teraz jakiś absolutny top, jeśli chodzi o taką, wiesz, klasyczną dziewiątkę, nie?
Nie no, wiadomo. Jeszcze Zlatana można dać do tego grona.
No Zlatan to Zlatan. Im starszy, tym lepszy, nie?
Dobra, panowie, o Zlatanie to potem pogadamy. Teraz omówmy dzisiejszy koncert.
Mordko, weź ścisz muzykę na chwilę, mama do mnie dzwoni. Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i idź swoją drogą. Mama mówiła mi, biegnij po swoje sny i zawsze bądź sobą. Mama mówiła, synu, zawsze uczysz się na błędach. To niby fraza, lecz pamiętaj, by ich nigdy nie powtarzać, tego nie podważaj. Ziomek z korpo mnie zostawia, mówi nie pozdrawiam, lecz mordo, to jest jego sprawa, tak jak jego krawat. Nie jest mi szkoda, bo połowa nie jest z nich gotowa. Jakby mnie intonował, sukces mi nie imponował. Dziś od nowa tylko słowa mogą wyhodować we mnie psychologa. Kiedy krzyczą prowadź, chcę się przygotować. Tylko zobacz, poznałem brudne środowisko. Mama prosiła później, bym nie został konformistą. To co myślą znaczenia nie ma. Jak masz hajs, to jest siema, siema, a jak go nie masz, jest inny temat i ziomy znikają ci z pola widzenia. A, szkoda myślenia o tej całej presji tłumu. Niech wiedzą, że miejski tumult daje tylko dźwięki szumu. Spod ręki królów czuję dziś, że sporo mogę. Niech płonące mosty za plecami oświetlają nową drogę. Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i idź swoją drogą. Mama mówiła mi, biegnij po swoje sny i zawsze bądź sobą, zawsze bądź sobą. Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i idź swoją drogą. Mama mówiła mi, biegnij po swoje sny i zawsze bądź sobą. Mama mi powtarzała, bym nie stracił wiary w siebie. Choć stałem na czym nie wiem, zero doświadczenia, wtedy każdy z nas miał mały przebieg. Rap gry szczebel przypominał wtedy stary kredens. Wypuściłem pierwszy level, pachniał tu jak świeży mebel. Byliśmy pewni siebie, chcieliśmy złoty koron. Spokojna młodzież wtedy brzmiała tak jak oksymoron. Byliśmy młodsi, skoro tak chcieliśmy flotę sporo. Zacząłem robić solo, paru stąd rozwozić zioło. Mieli też dropsy ponoć, nie pytałem go czy biorą, bo znałem prawdę, chociaż żaden ze mnie toksykolog.
Mosty płoną, w oczy kolą te sprawy. Mam też wrażenie, że powoli pewnie wchodzą też w nawyk. O, żeby zobaczyć więcej, przymykam oczy. Wokół są złe demony nocy, dalej czuję ich dotyk. Pomocy. Na zło jest popyt, ja widzę w tym spore wady. Więc pamiętaj, mamo, o tym, że szanuję twoje rady cały czas. Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i idź swoją drogą. Mama mówiła mi, biegnij po swoje sny i zawsze bądź sobą, zawsze bądź sobą. Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i idź swoją drogą. Mama mówiła mi, biegnij po swoje sny i zawsze bądź sobą. Nawet gdy mówili mi, żebym zwątpił, mama powtarzała, jeszcze nadejdzie czas, kiedy los ich wszystkich tu zbije jak pionki na planszy życia, w której ty ciągle grasz. Nawet gdy oni mówili mi, żebym zwątpił, mama powtarzała, jeszcze nadejdzie czas, kiedy los ich wszystkich tu zbije jak pionki na planszy życia, w której ty ciągle grasz. Ty ciągle grasz. Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i idź swoją drogą. Mama mówiła mi, biegnij po swoje sny i zawsze bądź sobą, zawsze bądź sobą. Mama mówiła mi, przed tobą wiele dni, wybierz właściwe drzwi i idź swoją drogą.